Fajny. Rozbiłem go. Policjant tu jest. Dobra, chyba nie zwrócił na mnie uwagi. Dobra, próbuję tu 200 wycisnąć. Jaki debil ze mnie. Jezu. Najpierw Volkswagena niszczę na wakacjach. Teraz nasze BMW awaryjne włączam. Jezu, czy coś się stało? Powgniatywane trochę. Dobra, no cóż, wracam na chatę. Ło, fuck. No i mamy dramat.